Yo, siemanko, z tej strony Bartux. Dzisiaj zagram sobie w Minecraft i pokażę wam poradnik, jak zrobić tajemne przejście w Minecraft. Będzie to przejście działało oto tak. Otwiera się przejście i przejście się zamyka. Będzie nam potrzebne te rzeczy, które mam, czyli tłok klejący, redstone, pochodnia czerwona, dźwignia, przekaźnik i jakiś tam byle jaki blok. Robimy takie coś. Jak macie takie coś, to teraz kopiecie 3 kratki w dół. I mniej więcej, żeby było. I trzeba robić tak, jak ja. Czyli mniej więcej tak kopać. I żeby po prostu było tak samo z tamtej strony. Mniej więcej, żeby było takie coś. Jak macie takie coś, to kupujecie tutaj takie coś, stawiacie czerwone pochodnie dwie. Tutaj na dwie kratki i tutaj dwie pochodnie czerwone i tutaj też. Jak macie już to zrobione, to tutaj przekaźnik, tutaj niszczycie, tutaj przekaźnik i tutaj przekaźnik dajecie. Teraz to wszystko łączymy.
Dobra. Jak macie to, no to robimy tutaj takie coś. Mniej więcej. Tutaj dajecie redstone. I tutaj czerwona pochodnia. Czerwona pochodnia. Blok. Macie takie coś. No i teraz róbcie takie coś. Po prostu zakrywajcie to całe. Po prostu robicie tak jak ja, powtarzajcie wszystkie kroki. I zróbcie takie coś, żeby jakby to się złączyło z tym. Na tym bloku czerwona pochodnia. Tutaj redstone. Tak żebyście ciągnął. Tutaj przekaźnik, tutaj i tutaj. Tutaj dajecie na max, tutaj przekazujecie ten przekaźnik na maksa, a tutaj tylko na jeden. Jest dobrze. Macie to zrobione. Teraz musicie tutaj zrobić, zakopać jakby taką dziurę. Tutaj dajecie redstone, tutaj i dajecie dźwignię. O, właśnie w taki sposób tą dźwignię. A, pomyliłem się, bo jeszcze jedna rzecz. Pyk, tutaj, tutaj, jeszcze tutaj. I teraz dopiero to działało. Dobra. Jak macie tak, no to teraz robicie tak. I tutaj jak macie tak, takie coś, to tutaj dajecie to. Powinno być takie coś. Jak macie takie coś, to teraz robicie w taki sposób, to niszczycie to. Jezu, trzeba tak mi się to wszędzie gdzieś kładzie. Tutaj niszczycie i tutaj po prostu stawiacie.
Teraz to przejście powinno działać o w taki sposób. Oczywiście można sobie tutaj zrobić drogę, ten mechanizm ukryć, nie wiem, zakryć tutaj wszystko. No i to będzie na tyle. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i trzymajcie się. Cześć!